Jest dobrze. Dach gotowy, elektryka też. Możemy natryskiwać izolację. Już prawie skończyliśmy. Bardzo się cieszę. Szósty tydzień prac. W końcu przyjeżdżają okna. Nie mogą się stłuć. To kolejny krok zbliżający nas do gotowego domu. Przykręcaliśmy płyty gipsowo-kartonowe. Świetnie nam szło, dopóki nie przyjechały ogniwa fotowoltaiczne. Czekaliśmy na nie cztery tygodnie. Wyobraźcie sobie, jak się podekscytowaliśmy. A przyjechały potłuczone. A są nalepki nie układać jeden na drugi. Nie mamy czym ich zastąpić, więc ten tydzień zaczyna się źle. Zwłaszcza, że nadrabialiśmy opóźnienie. To straszny zawód. Jak na huśtawce w górę, w dół, w górę, w dół. Mamy 24 400-watowe panele do wyrzucenia. Jeśli znów poczekamy miesiąc, to przekroczymy termin. Powinniśmy już kończyć budowę, a do tej okolicy transporty docierają powoli. Liczę już tylko na cud. Nadeszła jesień. Chłodne powietrze bardzo mi odpowiada, ale jednocześnie presja jest coraz większa. Okna już wstawiliśmy, drzwi jeszcze nie. Musimy zdążyć, zanim się ochłodzi. Największym wyzwaniem będą podwójne drzwi na taras na piętrze. Są duże i ciężkie. Instalacja ich nie będzie łatwa. Gotowi? Do dzieła! Użyjemy traktora, aby je podnieść na piętro. Tam je odbierzemy i ładnie wstawimy w otwór. Dawaj, obróć w górę. Obróć. Tylko nie to. Co się stało? Zsunęły się. To mnie wykończy. Nie do wiary. Nawet nie wiem co powiedzieć. I co zrobimy? Musimy coś wymyślić. Były na wymiar? Tak. Jedyne co możemy zrobić to zamówić nowe. Ile czasu? Trzy tygodnie. Drzwi były robione na wymiar. Najprawdopodobniej nie mają gotowych, które by od razu pasowały. Podzwonimy, sprawdzimy. I sprzątniemy to całe pobite szkło. Jestem okropnie zawiedziona. Setki dolarów do kosza. Wczoraj była katastrofa, ale dzisiaj robimy taras na piętrze, więc ją sobie wynagrodzimy bardzo pozytywnymi emocjami. Oby wszystko poszło gładko, wtedy zapomnimy o wczoraj. Sześciometrowe deski umieścimy na widelcu i dobrze przymocujemy. Stef podniesie je do góry, a my pomożemy przy wciąganiu. W górę, wysoko. Odkuwamy się za wczoraj, a traktor bardzo nam w tym pomaga. Nie pozwolę na podobną katastrofę. Trzymasz? Tak, ledwie. Weź się w garść. Przepraszam. Deski na górze możemy je przykręcać. Jesteśmy dobrzy we wspólnym montażu. Bosko, właśnie zrobiliśmy 40 metrów kwadratowych tarasu. I to tuż przy sypialni. Wygląda fantastycznie. Będziemy sobie wychodzić na zewnątrz i podziwiać widoki. Wszystko zaczyna zmierzać ku końcowi. Tylko jeszcze te drzwi. Posuwamy się do przodu. Zaczęliśmy kłaść głać na płyty gipsowo-kartonowe, ale nie chce dobrze schnąć. Minęły dwa dni, a wciąż jest mokra. Nie możemy położyć drugiej warstwy. Nie mamy jeszcze prądu. W powietrzu jest mnóstwo wilgoci. Ponieważ nie mamy drzwi, dostaje się do wewnątrz. Podłogi i ściany są mokre. Straszny bałagan. Jeśli gładź nie wyschnie, to nie wiem, co zrobimy. Jeden mały sukces mamy drzwi do garażu. Dobrze przemyśleliśmy, jakie chcemy. Są bardzo nowoczesne. Chcemy je zainstalować. To szkło nie na łapu-capu. Musimy to zrobić bardzo ostrożnie. Zgoda. Ależ ciężkie. Daj to tutaj. Włóż szynę. I przesuń. Dociśnij. Wyglądają jeszcze lepiej niż myślałam. Zwłaszcza szkło. Tu masz linkę. I już ja nic nie zrobiłem. Bez pilota? Ja i ty nimi jesteśmy. Chcesz spróbować? No pewnie. Pociągnij linkę. A żeby zabezpieczyć, naciskasz stopą tutaj. O tak? Super. Mamy drzwi do garażu. Dobry dzień. I przyjechały nowe drzwi na taras. Czekaliśmy dwa tygodnie i dobrze się przygotowaliśmy. Rozmontowaliśmy je na części. Tym razem nie będzie błędów. Drzwi trafią na piętro nieuszkodzone. Gdybym spadał, to pchnij w górę. Tak, dobra robota. Jesteśmy w domu. Drzwi w częściach już czekają na tarasie. W końcu tym razem poszło sprawnie. Chyba dobrze. Zamknijmy i zobaczmy. Wspaniałe uczucie, nareszcie. Pomyłka za kilka tysięcy naprawiona. Działamy dalej. Straciliśmy dwa tygodnie, ale mamy drzwi. Musimy szybko uwinąć się z resztą.